Na Podhalu cisza ma inny wymiar. Zimą potrafi być gęsta, przytłaczająca, niemal nienaturalna. W Bańskiej Niżnej, niewielkiej miejscowości w powiecie nowotarskim, taka cisza zapadła na kilka dni. Nikt wtedy jeszcze nie wiedział, że to cisza po tragedii. Dom stał. Światła były zgaszone. Okna nie zdradzały niczego niepokojącego. Ale z dnia na dzień coś zaczęło się nie zgadzać. Telefon milczał. Drzwi się nie otwierały. 81-letnia kobieta i jej 52-letni syn, osoby, z którymi zawsze był kontakt, nagle zniknęli z codzienności. Brak wiadomości. Brak telefonu. Brak odpowiedzi. To właśnie ta cisza zaniepokoiła rodzinę. Gdy bliscy postanowili sprawdzić, co dzieje się w domu, nie spodziewali się tego, co zastaną po przekroczeniu progu. Chwilę później było już jasne, że wydarzyło się coś najgorszego. W środku znajdowały się ciała. 81-letnia matka. 52-letni syn. Oboje nie żyli. Zgłoszenie na policję wpłynęło w środę, 14 stycznia, tuż przed godziną 21. Na miejsce natychmiast skierowano służby. Przez wiele godzin w domu pracowała grupa dochodzeniowo-śledcza. Teren został zabezpieczony. Każdy szczegół miał znaczenie. W takich sprawach nic nie jest oczywiste. Policja od początku badała wszystkie możliwe scenariusze. Co się wydarzyło? Kiedy? I dlaczego nikt nie zareagował wcześniej? Kluczowe było jedno pytanie: czy w tej tragedii brały udział osoby trzecie? Wstępne ustalenia były zaskakujące. Policja przekazała, że wykluczono udział osób trzecich. To oznacza jedno: nie było włamania, nie było śladów walki, nie było ingerencji z zewnątrz. Dom nie nosił oznak przestępstwa. A to otwiera zupełnie inną, znacznie bardziej niepokojącą przestrzeń pytań. Śmierć w czterech ścianach. Bez świadków. Bez alarmu. Dlatego prokuratura natychmiast zleciła sekcję zwłok. To ona ma odpowiedzieć na pytania, których na razie nikt nie potrafi wyjaśnić. Czy doszło do nagłego pogorszenia stanu zdrowia? Czy jedna śmierć pociągnęła za sobą drugą? Czy czas odegrał kluczową rolę? W takich przypadkach śledczy biorą pod uwagę wiele scenariuszy. Szczególnie wtedy, gdy w jednym miejscu umierają dwie osoby powiązane ze sobą rodzinnie, mieszkające razem, zależne od siebie na co dzień. Podhale zna takie historie. Samotność osób starszych. Zamknięte domy. Brak codziennego kontaktu.
Zimą dodatkowo izolacja, śnieg, krótkie dni i długie noce. Wystarczy kilka dni, by dramat pozostał niezauważony. To, co najbardziej poraża w tej sprawie, to właśnie czas. Kilka dni bez kontaktu. Kilka dni ciszy. Kilka dni, w których nikt nie wiedział, że w domu rozegrał się dramat. Dopiero czujność rodziny sprawiła, że prawda wyszła na jaw. Na tym etapie śledztwo trwa. Prokurator nadzoruje czynności. Sekcja zwłok ma dać odpowiedzi, ale nie zawsze przynosi ulgę. Czasem potwierdza tylko to, czego najbardziej się obawiano, że tragedia przyszła cicho i bez ostrzeżenia. Ta historia nie jest opowieścią o przemocy. To opowieść o kruchości życia. O tym, jak łatwo można zniknąć nawet w środku własnego domu. Bańska Niżna wróci do codzienności. Dom zostanie zamknięty. Światła zgasną na dłużej. A pytania pozostaną jeszcze na długo. Bo największy niepokój budzi nie to, jak ktoś umarł, ale to, jak długo nikt o tym nie wiedział.